Eluwa widzowie, dzisiaj jestem jako mały, mały, mały bambik, rozumiecie? Mały bambiczek, mały bambiczek, moi znajomi. No widzicie, znajomy, znajomy, znajomy. Wszyscy są znajomi, są. Więc rozpoczynamy. Synku, synku, weź coś ugotuj. To jest dopiero siedem lat, weź coś ugotuj. Dobra, dobra, tato. Gotuję tutaj jedzonko, odpalę telewizor. Dobra, tu, tutaj zapalę, bo będziemy chyba się kąpać, myślę. No i zrobimy imprezę. No dobra, widzowie, więc... Aha, mam przygotować dla każdego jedzenie, no dobra. Mam dla każdego jedzenie przygotować. No dobra, to widzowie, zasubskrybujcie mój kanał. Polecam subskrybować. Bo wiecie, może być różnie. Różnie. Bardzo różnie. Bardzo różnie. Nie wiem, moi znajomi są dziwni. Nie patrzcie na to. Tapę, czy kurde, wchodzi jeszcze do mojego domu. Nie, ja nie wytrzymam znajomych. Ale różnie w ogóle bywa. Aha, czyli nie wszystkie porcje można. Dobra, jeszcze tutaj zrobię obiadek, obiadek, obiadek. Można jeść. Można jeść. Jeść. Można, można jeść, dobra. <clears throat> Dobra, ja tylko jeszcze tato. Tato, dawaj, dawaj. Dobra, ja już idę. Weźmę cię. Będzie szybciej. Dobra, dzięki tato. Więc polecam subskrybować widzowie, zasubskrybujcie ten kanał, dobijam tyle, no, subskrybentów, więc subskrybujcie mój kanał i tego. Dobra, więc ja sobie jem, om, nom, nom, ale to dobre, tato. No, dziękuję, synku. Napij. Dobre zrobiłem. Zrobiłem. Dobre zrobiłem? Każdy. Dobre zrobiłem. Aha. Nikt nie odpowie. Aha. No git. Gitarka. Gitarka. No dobra. No, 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 no. Idę do pokoju. Dobra, idę do pokoju.
Dobra, idę do pokoju. No, idę, tato, do pokoju. Dobra, dobra, dobra. Mam jeszcze starszą siostrę, która mnie bije ciągle. Mnie bije. No dobra, niech sobie posprzątają, ja teraz nie mam siły. Ja jestem dziecko. Se zrobię moje studio. What sigma. To mój pakiet, to jest mój pokój. Wypad z baru, panie. Wypad z baru, panie. Nie rozumiesz. Halo, ona nawet nie umie gadać. Ład, ład. Aha. No to ja będę sobie spał gdzieś indziej. Nauka. What the sigma. Mam dopiero siedem lat, jesteś starsza, ale to nie znaczy, że jesteś lepszy. Wiesz, jest, to nie jesteś lepszy. Jestem lepszy. Sigma. No dobra, to na przykład sobie damy o tutaj w sumie. Tak, tutaj. Studio do... Ej! To jest moja! Moba to jest moja. Ja tu będę sobie nagrywał. Siemanko widzowie, zostawcie suba, lajka. No. No, no, no. Na razie to tyle. Patrzcie, jaki piękny widok na Brookhaven. Dosłownie. Yy, dobra, idę się pokąpać. Zobaczmy, co robią jeszcze na dole, bo mnie to działa. Dziwi. Sam został. Tato, halo, co ty?
A, bardzo było dobre, dziękuję, synku. Dawaj na basen idziemy. Ja już tutaj wskoczę na budę, let's go.
Też chcę, tato. Dawaj. Ale buda. Dobra. Fajny dzisiaj dzień. Znaczy... Noc. Ale noc. A, to no i tak. Oj, fajnie. Idę na siłkę chyba, tato.
No też chyba pójdę, no.
Wow. Boże, jak zimno, szybko na kanapę wskakuję i oglądamy śmieszne koty. Wow, tato, patrz, jakie śmieszne. Oni mówią cipi, cipi, ciapa, ciapa. Ha, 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 ale śmieszne. Dobra, tato, ja, y, ty sobie oglądaj, ja idę y, coś tam porobić sobie. Pa, para, pa, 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 pa. Co tu pisze pokój Leny? To scena. A, to jest moja mama, tam tata i siostra. No, a widzicie, tak się moja rodzinka prezentuje. Dobra, Fortnite'a, dobra, pyk, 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 pyk.
Dobra, teraz zmieniam na Minecrafta. Dobra, w Minecrafcie też coś porobię. Teraz stworzę swój świat. Dobra. Wow, podob-, podobało się widzom, dobra. E, ile zarobię Robuxów? Oho, ho. Dobra, chyba i-, już mam sześćdziesiąt pięć subskrybentów, ale fajnie. Subskrybujcie mój kanał, dobijam siedemdziesiąt dwa subskrybentów. Polecam subskrybować, bo za kilka miesięcy też będziemy robić konkurs na dwieście Robuxów. Więc subskrybuj ten kanał, po więcej takich, no. Jakby co, ja nie zgapiałem od tego od y, jakichś y, youtuberów, ja to sam wymyśliłem. Dobra. Mhm, dobra, jestem youtuberem S. Dobra. Idę sobie na przykład. Nam, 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 na przykład, na przykład. Też sobie popływam. Tato, limuzyną chcę pojechać. O, dobra, dobra.
Dobra, synku, do, chodź. Chodź już. Yy, biorę cię na ręce. Dobra, chodź, yy, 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 mamo, yy, dobra, znaczy, ja, jak to się mówi, ja zapomniałem. Dobra, to jedziemy limuzyną, chłopie, rozumiesz? Limuzynką jedziemy.
Yeah. Dobra, to ja se usiądzie y, tu. Pa, para, pa, pa.
Wsiadajcie, dawajcie, dawajcie, wszyscy jedziemy. Dawajcie wszyscy, dawajcie, no widać, no, nie lubi, ale no dobra, no jedziemy sobie.
Tato, gdzie jedziemy?
Chyba na Kepsa, no chyba na Kepsa.
Yeah! Yeah, yeah, boy.
Na Kepsa jedziemy, więc przygotuj się. Dobra, tylko tutaj, dobra, jedziemy na Kepsa.
Tak jest, dzięki tato, bardzo ci dziękuję, jedziemy sobie na kepsa. Bardzo ci dziękuję, tato. Wow, jakie tam są były lama.
My też bogaci, spokojnie, zarabiasz ty, jeszcze mama to. Ale niech subsk-, yy, ty ci, yy, twoi widzowie zostawią suba. Widzowie, zostawcie dla niego suba, polecam wam zostawić dla niego suba. Bo na serio, my z, w tych kosztach to masakra. Więc no, zasubskrybujcie go, proszę. Dobija siedemdziesiąt dwa, a, a chciał do końca roku dobić sto subskrybentów. Proszę, zasubskrybujcie go.
No właśnie, proszę widzę, zasubskrybujcie. Bo ciężko teraz naszej rodzinie z tymi pieniądzami. Dobra, dawajcie na kepsa, kepsa, kepsa. Kepsi, kepsi, kepsi. Hu, hu, ha, ha, ha. Hu, hu, ha.
Dobra, ja już idę, spokojnie, poczekajcie, poczekajcie na mnie. E, biorę sobie kepsa. Dobra, tutaj sobie postawię kepsa i dobra, jemy, jemy, jemy. Jem, niam, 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 niam.
O, nom, nom, to to masakra, taki dobry ten keps.
No masakra, masakra. Taki dobry ten keps, taki dobry, taki dobry.
No masakra, no. No piszcie w komentarzach, czy lubicie takie. No. A my się z wami żegnamy. No, widzowie. O, no, no.